Silne hasło to znaczy takie hasło, które jest bardzo trudne do złamania. Przykładem takiego hasła może być na przykład hasło dwunastoznakowe, które jest odpowiednio skomplikowane. To znaczy, że powinno posiadać duże, małe litery, cyfry i znaki specjalne. Takie hasło pomoże nam uchronić się przed dzisiejszą kryptografią czy dzisiejszymi możliwościami złamania takiego hasła w postaci użycia kart graficznych, które bardzo szybko przetwarzają e, możliwość złamania takiego hasła e, w internecie czy w usługach, które wykorzystują źli aktorzy. Uwierzytelnienie dwuskładnikowe powoduje to, że oprócz hasła musimy podać coś, co my znamy. Może to być jakiś PIN, może to być na przykład kod z aplikacji mobilnej czy z S M S a i to pozwala nam uwierzytelnić się dodatkowo i wzmocnić to hasło podczas logowania. Klucz bezpieczeństwa powoduje to, że mamy go fizycznie przy sobie. My go nie udostępniamy ani danych, które on, to znaczy danych, mam na myśli poświadczenia, które on przetrzymuje, nie udostępniamy nigdzie. Dodatkowo klucz bezpieczeństwa powoduje też to, że użytkownik musi mieć z nim interakcję, czyli fizycznie go dotknąć lub jeśli klucz ma biometrykę, więc wtedy odczytuje odciski palców. I w ten sposób bezpiecznie się logujemy. Natomiast jak działa już samo logowanie, to jest inna sprawa, bo poruszamy się w ramach protokołów, które są bardzo przyjazne dla użytkownika i on nie musi wiedzieć, jak technicznie to działa, wystarczy, że po prostu wciśnie przycisk, ewentualnie wprowadzi PIN i to wszystko. Chroni użytkowników przede wszystkim przed phishingiem, czyli na przykład podstawieniem strony, gdzie klikniemy, klikniemy w link z maila, z S M S a. Ten link przypomina, po uruchomieniu oczywiście, przypomina oryginalną stronę, na przykład stronę banku, prawda? I wtedy logując się na stronę banku, możemy przekazać złemu aktorowi, który nam podesłał ten link, naszą tożsamość, tak? I w ten sposób on może skraść nasze dane, które w banku się znajdują. Przykład oczywiście banku. Tak? Natomiast klucz sprzętowy chroni jeszcze dodatkowo przed atakiem tak zwanym man in the middle, czyli człowiekiem pomiędzy, pomiędzy naszym komputerem a usługą, do której się logujemy. A chroni to kryptografia tego klucza, który umożliwia właśnie zaszyfrowanie dodatkowych poświadczeń, które przekazujemy w ramach logowania. Podstawowy problem to jest taki, że użytkownicy dostają coś nowego i mówią, znowu muszę z czegoś nowego korzystać i czegoś nowego się uczyć. Tak prawdę mówiąc, jeśli chodzi o klucze bezpieczeństwa, nie trzeba się nic uczyć, po prostu wkładamy, wciskamy przycisk, ewentualnie wpisujemy PIN i to wszystko. Nic nie trzeba robić. Podobne uwierzytelnienie jest na urządzeniach mobilnych, nie, albo poprzez włożenie tego klucza do urządzenia mobilnego, w slot urządzenia mobilnego, ewentualnie przyłożenie jej bezprzewodowo poprzez N F C, wstrzyknięcie poświadczeń. Więc naprawdę tutaj nie ma nic strasznego, jeśli chodzi o samo logowanie i używanie tych kluczy. Odpowiedź nie jest jednoznaczna i nie jest prosta, z tego względu, że ta technologia może nie raczkuje, ale nie daje nam jeszcze dużo odpowiedzi na to, w jaki sposób ta technologia kwantowa będzie się rozwijać, w jaki sposób ona będzie łamać aktualne szyfry, nazwijmy to kryptografię, którą się teraz posługujemy. I w związku z tym mamy pewien dysonans tutaj, jak do tego podejść. Są oczywiście, nazwijmy to, procedury, które już możemy wdrażać, opracowywać, natomiast nie wiemy, kiedy ta kryptografia kwantowa wejdzie do użycia i złamie aktualne szyfry. Problem jest jeszcze taki, że aktualny stan kryptografii pozwala nam używać odpowiednio długich kluczy, które są na dzień dzisiejszy nie do złamania. Ale kryptografia kwantowa, jeśli wejdzie, ona te klucze będzie łamać. I źli aktorzy już teraz wiedzą o tym, że ta kryptografia kwantowa wejdzie i oni już teraz zbierają nasze poświadczenia, mimo że one są odpowiednio długie, na dzień dzisiejszy bardzo trudne do złamania w latach albo w wiekach, to kryptografia kwantowa może spowodować, że to złamanie nastąpi w ciągu kilku, kilkunastu minut.